Wouldn't it be nice if we could wake up in the morning when the day is new? And after having spent the day together, hold each
Czy podcinanie włosów to sposób na zapuszczenie gęstych włosów? Gęstych tak, ale tylko wizualnie, a poza tym wyglądających bardziej estetycznie i na zdrowsze. Ale powiem Ci to jeszcze raz. Ani podcinanie, ani obcinanie, ani też golenie nie sprawi, że Twoje włosy będą rosły szybciej i grubsze, bo nie ma to żadnego wpływu ani na wzrost włosów, ani na ich gęstość, ani na grubość, ani na ich ilość. Oprócz efektu wizualnego. Włos na długości jest martwą częścią naszego ciała i możesz to sprawdzić, dotykając teraz końcówki swoich włosów, tak jak ja. Nic nie czujesz, prawda? No właśnie. Wpływ na to, czy włosy rosną, czy wypadają, ma to, co się dzieje pod skórą, czyli w żywej części włosa, która jest bogata w naczynia krwionośne, zakończenia nerwowe i komórki macierzyste, które odpowiadają za wzrost i barwę włosów. I to na tej części należy się skupić, jeśli chcesz pobudzić wzrost włosów. A co do podcinania włosów, to skoro włos rośnie około 1 cm na miesiąc, a Ty co 3 miesiące podcinasz 3 cm, to będziesz miała cały czas podobną długość włosów. Ja kiedyś, jak zapuszczałam włosy, bo chciałam z takich przejść na takie, to nie podcinałam ich przez 9 miesięcy. Fakt, po tym czasie moje końce nie wyglądały najlepiej, mimo że bardzo o nie dbałam, to i tak po tych 9 miesiącach musiałam podciąć około 3 cm, ale z tej prostej matematyki byłam o ponad 6 cm do przodu. Dziś jako trycholog wiem, jak zadbać o szybszy wzrost włosów i o końcówki, żeby były zdrowe i się nie rozdwajały, bo to są dwa kluczowe elementy, żeby zapuścić dłuższe włosy. Daj znać, czy interesuje Cię temat zapuszczania włosów.